Z nami są wcześniej zapowiadani goście Ola Cieślak i Bartek Weber. Witajcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Bartka już usłyszeliśmy w momencie, gdy Matylda przestała <laughs> śpiewać, a Radek Łukasiewicz grać. Myślę sobie, że też nie bez przyczyny wybrałem tę kompozycję, bo jest bardzo bliska projektu, jakim jest Dom, prawda?
Mhm. Wiesz co, yy, tak, myśmy przed chwilą dosłownie gadali z Radkiem, bo gdzieś tam się przecinamy co pewien czas. E, I ja go pytałem też o jego poprzednią płytę, czyli Polskie Znaki, bo gdzieś tam miałem w głowie to, że ten nasz zespół teraz, Dom, jest złożony <laughs> z miliarda osób i, i ja najbardziej się bałem, jak to spiąć wszystko, ale już jesteśmy jakby po, po pierwszym koncercie, się okazało, że się udało spiąć i jakby to wszystko polega na tym, że się ludzie lubią i lubią ze sobą grać i, i to wystarczy w sumie.
Olu, czy mhm. projekt Dom to będzie jednorazowy projekt? To będzie jedna płyta, czy już myślicie o dalszej współpracy? No bo jednak ukazuje się album, na którym znalazło się dziewięć bardzo dobrych kompozycji. Piękna muzyka, za którą jest odpowiedzialny Bartek. Ty jesteś odpowiedzialna za teksty i myślę sobie, że nawet artyści, którzy wystąpili w tym projekcie, mogą czuć taki niedosyt, że jednak <laughs> może jest tego za mało, że jednak tylko dziewięć kompozycji.
Dla mnie ta płyta jest w ogóle ogromną niespodzianką i czymś, czego się nie spodziewałam, że kiedyś w ogóle coś takiego się przydarzy mi w życiu. Więc jestem też ogromnie wdzięczna Bartkowi za, za to, że podjął temat i, i wyszedł z inicjatywą, żeby zarejestrować te utwory.
No dobra, ale to ty zadzwoniłaś i zrobiłaś wszystko, żeby to, wiesz, żeby się tam te rzeczy stały, więc nie przesadzajmy, no.
No tak, ale no, ja, ja tylko napisałam tekst. <laughs>
Nie, to nieprawda. Ola y, przede wszystkim zrobiła tak, że jakby zorganizowała y, kilka y, takich, można powiedzieć, wydarzeń, <laughs> śpie, śpiewogier, tak, tak to można nazwać. I jakby te, te wszystkie rzeczy, e, które działy się na Mickiewicza w, w, to jest Szklany Dom czy Szary Dom?
W szklanym, w szklanym
Szklany
Szklany Dom.
domu, tak, tak, tak.
dom, tak, perła architektury międzywojennej.
To prawda. To są jakby, wiesz, no dzięki tobie i fajnie, że się zasłaniasz, że w ogóle tam wszyscy razem i wspólnie, ale, ale jakby, no wiesz, no ktoś musi tam przyjść i powiedzieć, żeby ten, chodźcie, chodźcie.
No tak, ja lubię zawsze mówić, chodźcie, coś zrobimy, a później patrzeć, jak wszyscy coś robią.
Mm.
<laughs>
No i okazuje się, że no, sporo ludzi yy, chciało.
Ale...
Po prostu chciało.
Tak.
Mm.
Tak, więc ja mam nadzieję, że to nie jest jednorazowa historia. W dzieciństwie pamiętam, że jak była jakaś taka też pandemia grypowa, to oglądałam taki horror z kaset wideo Dom. I to był dom jeden, dom dwa, dom trzy, dom cztery, dom pięć, dom pięć.
Mhm.
Więc to mam nadzieję, że to pójdziemy w tę stronę. <laughs>
Jest jeszcze dom, y, dom w środku, domek w środku lasu, jeden z moich ulubionych horrorów, więc tam, wiesz, jest dużo możliwości.
Czyli ty, Bartku, dostałeś teksty od Oli i do nich zacząłeś pisać muzykę.
Mhm. Tak, to wiesz co, też nie to, to nie wszystko, bo jakby całym takim patentem na to, żeby coś zrobić, było przedstawienie Królowej Śniegu i tam też było dużo instrumentalnych e, kompozycji.
Mhm.
Więc tak naprawdę z tego spektaklu tam nam zostało, ja, ja mówię, że połowa, ale że więcej trochę, już nie pamiętam. E, natomiast tak, tak. No, i też ja bardzo lubię w ten sposób pracy, że dostaję teksty i mogę sobie popracować. Jest to w ogóle też dla mnie nowe, bo ja zwykle robiłem jednak w większości muzykę instrumentalną, więc to, to też jest taki trochę debiucik dla mnie.
No i widzisz, nagle dostałeś, ja uważam, najpiękniejszy instrument świata, jakim jest głos.
Mhm. Mhm. To prawda i najtrud- jeden z najtrudniejszych.
Tak, żeby czysto zaśpiewać i też przenieść te emocje, które są bardzo ważne i treść, też napisanie tekstu dla odpowiedniej wokalistki czy wokalisty, bo mamy też Czesława Mozila przecież na tej płycie.
Mhm.
No to też jest sztuka, żeby dobrać im takie słowa, które będą pasowały do ich osobowości, do ich natury. No to także to, to, to nie, na pewno nie był taki łatwy projekt, że od tak, mamy zespół DOM i nagrywamy piosenki.
To było trochę też od... To było właśnie trochę od innej strony, bo najpierw były teksty i razem z Bartkiem zastanawialiśmy się, kto będzie na przykład najlepszą rozbójniczką w spektaklu, kto będzie królową śniegu.
Mhm.
I tym tropem później te osoby dostawały teksty i mogły zrobić z nimi bardzo dużo tak naprawdę tam, bo naprawdę była duż, duża przestrzeń do, do kreacji.
Tak, to było jakieś takie naturalne, nie? Mhm. No dobra, ale, ale jest ewidentnie tak, że Olga jest, Olga, Mys- Olga Mysłowska jest po prostu jakby, oczywiście nie prywatnie, bo prywatnie jest po prostu bardzo ciepłą osobą i, i fajnym człowiekiem, natomiast a z kolei Natalia jest taką bardzo takim chochlikiem, no więc jakby to, to w ogóle wszystko gdzieś tam od razu pasowało, nie?
Urodzoną królową śniegu po prostu. <laughs>
Co ciekawe, okazuje się, że dziś o godzinie trzynastej ukazał się teledysk do utworu San Pedro zaśpiewany przez Gabę Kulkę. Ja nie wiedziałem o tym naprawdę, ale wybrałem do dzisiejszej audycji właśnie tę kompozycję, którą posłuchamy teraz w czwórce. Piękny tekst naprawdę w tej kompozycji. Ola Cieślak i Bartek Weber są dziś z nami w Radiowej Czwórce w Muzycznym Lunchu. To z okazji naszej płyty tygodnia i albumu, który się ukazał na rynku projektu DOM. Projektu już wiemy, że nie jednorazowego, <laughs> że będzie kontynuacja.
Tak, my lubimy też używać słowa zespół jednak, bo to bo projekt, właśnie projekt jest często używany jako, jako jednorazówka, a tutaj zdecydowanie wolimy, żeby to yy, myśleć o tym jako dom.
Mhm.
I to, to też to, to, co mówiłeś jakby...
Ale zespół, który będzie zmieniał składy?
Mhm. To się zobaczy jeszcze.
Czy będziecie jak U dwa, że od czterdziestu lat, wiesz, cały czas w tym samym składzie?
Aha. Słuchaj, byłoby fajnie utrzymać y, ponad dziesięć osób na scenie w, w, tym, w tym momencie historii, i kiedy nie jest łatwo.
Mhm.
Natomiast y, Słuchaj, no jakby po pierwszych próbach i po pierwszym koncercie w styczniu y, większość osób było na tyle zajaranych sytuacją, że, y, no, że chcemy to dalej y, kulać ten wózek, więc to zdecydowanie tak, no.
Czyli jest szansa, że w ogóle mm, oprócz tego styczniowego koncertu ten album jeszcze będzie odegrany na innych scenach.
Mhm. Wiesz co, właśnie mi się udało potwierdzić w piątek yy, w koncert w Poznaniu piątego kwietnia. No i pracujemy nad tym, żeby ich było więcej, więc tak, no, chcemy tutaj, każdy by chciał sobie pograć jeszcze te, te numery. I tak naprawdę w ogóle, wiesz, jakby widzenie e, czegoś, co ci się wydaje troszkę niemożliwe i trochę może nieprzystające do siebie, jak, wiesz, cztery, yy, cztery razem osoby typu Olga, Natalia, Gaba i Maniucha razem śpiewają jeden utwór, jest, yy, to jest coś, naprawdę.
No zdecydowanie tak.
Mhm.
I to też różne osobowości, różne charaktery, różne głosy w ogóle, które ze sobą no, muszą fantastycznie brzmieć.
Mhm.
Olu, ty już patrząc, często muzycy też tak mówią, artyści, że muszą mieć założony plan na pięć lat do przodu. Ty też już piszesz teksty, które...
Ja już mam cały zeszyt z piosenkami, ale <laughs> zobaczymy, może, może na ten poznański koncert uda się przygotować jeszcze jedną.
No zobaczymy, bo tak mamy materiał na styk, więc warto było jeszcze coś zrobić.
A co było najtrudniejsze przy tym projekcie? Co było największym wyzwa- wyzwaniem, gdy tworzyliście przy projekcie, przepraszam, przy zespole?
Mhm. Przy zespole.
Tak, co było najtrudniejsze? No bo jednak no, domyślam się, że kilka takich dróg w lewą stronę też
Mhm.
Mhm.
się pojawiło.
Chyba najtrudniejsze było to, że pracowaliśmy w pandemii i po
Mhm.
Mhm.
prostu y, nie było łatwo zebrać muzyków. Często ktoś chorował akurat albo nie mógł z różnych tam rodzinnych powodów, czy to, to było chyba takie duże utrudnienie.
Mhm.
Bo właściwie rejestrowaliśmy ten materiał na płytę właściwie przez rok, można powiedzieć.
Mhm. No tak, no ja to dużo, wiesz.
Wiadomo, że z przerwami i tak dalej, no ale właśnie te przerwy
Mhm.
Ale to były też jakieś spotkania
były...
Mhm.
online, że no dzisiaj artyści też mają dostęp, mają swoje studia domowe.
Nie, nie, jednak wiesz co, wiesz, jakby do, ty, jeśli chodzi o taką konkretną pracę, no to jakby ja dostałem najpierw teksty, potem napisałem muzykę, potem załóżmy, biorąc pod uwagę Natalię, wysłałem jej to i ona to zaśpiewała z linią melodyczną.
Mhm.
Albo tak samo z Gabą, gdzie y, ja jej wysłałem muzykę do San Pedro i ona wymyśliła wszystkie melodie wokali i wszystkie chórkowe rzeczy.
E, więc to trochę powiedzmy, że było korespondencyjnie, ale na przykład z, Malu- z Maniuchą się spotkaliśmy u mnie w domu i, że tak powiem, pyknęliśmy utwór od razu, nie? Więc to wszystko, wszystko różnie.
A to jest tak ważne, żeby te puzzle muzyczne się układały, prawda? Ta, ta zgodność charakterów i w ogóle, żeby poczuć wspólnie, no to jest kluczem w robieniu dobrych piosenek.
Tak, no wiesz, no ważne jest też... Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie z wszystkimi osobami, które tam były w spektaklu, nam się jakoś tak od razu wszystko kliknęło, natomiast w większości tutaj tych osób na, na płycie albo już się znaliśmy dosyć długo, albo się poznaliśmy, się okazało, że, że ekstra, że robimy. Mhm.
W takim razie czekamy na koncerty i na kolejne części yy, domu.
Mhm.
To jest w ogóle tak piękne słowo, dom, które tak nam dobrze się kojarzy.
Tak, i ta płyta też jest właściwie tak, taką moją intencją było, kiedy, kiedy pisałam te teksty, że to są takie opowieści o spotkaniu ze sobą na głębokim poziomie, czyli o takiej bliskości ze sobą, bo kiedy myślę o domu, to przede wszystkim myślę o tym, o takim jakimś wewnętrznym spokoju.
Yy, mhm.
I chciałabym, żeby to wybrzmiało w tych piosenkach.
I wybrzmiało. I gwarantuję ci, że te teksty e, docierają i war, warto się wsłuchać i w warstwę muzyczną, jak i w warstwę liryczną. Jest ten album mm, różny pod względem muzycznym, ale ma swoje wspólne mianowniki. Ten album jest naszą płytą tygodnia. Bardzo dziękuję wam za spotkanie.
Dzięki.
Mam nadzieję, że do zobaczenia na koncertach, nie, że nie będzie tylko Poznań, a, a każdy będzie mógł dojechać do jakiegoś miasta. No i ciekaw jestem kolejnych opowieści przy okazji kolejnych płyt. Ola Cieślak i Bartek Weber byli naszymi gośćmi.